Dzień dobry. Witamy Państwa po dłuższej przerwie. 28 maja 2022 roku zaczęła obowiązywać unijna dyrektywa Omnibus, której celem jest zwiększenie ochrony praw konsumentów w handlu internetowym. Polska wersja tej ustawy na razie jest w przygotowaniu, nie zdejmuje to jednak z polskich przedsiębiorców obowiązku podporządkowania się prawu Unii. Aby zapobiec sztucznym podwyżkom cen, Omnibus wprowadza wymóg, by w przypadku obniżki obok nowej ceny została umieszczona najniższa cena, jaka obowiązywała w ciągu 30 dni przed wprowadzeniem promocji. Platformy marketplace'owe, czyli np. Allegro, Amazon czy sprzedażowa platforma Facebooka, będą też miały obowiązek informowania o tym, czy dany sprzedający jest przedsiębiorcą czy osobą prywatną. Ma to istotne znaczenie, ponieważ w tym drugim przypadku nie mają zastosowania przepisy ochrony konsumentów, jak na przykład prawo odstąpienia od umowy w ciągu 14 dni od daty otrzymania towaru. Informacja będzie udzielana na podstawie oświadczenia sprzedającego, a nieudzielenie jej będzie uznawane za nieuczciwą praktykę handlową. Dostawca platformy będzie musiał także wskazać jasny podział obowiązków dotyczących zawarcia umowy, czyli wyjaśnić, jakie obowiązki odnośnie umowy ma sprzedawca, a jakie dostawca platformy. To zapewni konsumentowi jasność, kto ma jaką odpowiedzialność i na przykład do kogo może zgłosić się w momencie reklamacji. Warto podkreślić, że niewystarczające będzie przekazanie takich informacji jedynie w regulaminie lub innych tego typu dokumentach. Naruszeniem prawa będzie również usuwanie i ukrywanie przez sklepy negatywnych opinii i zniechęcanie do ich zamieszczania, a także publikowanie lub zlecanie publikacji fałszywych opinii, czyli rekomendacji pochodzących od osób, które nigdy z danych produktów nie korzystały. Sprzedawca będzie miał obowiązek wskazać, jakie działania podejmuje w celu weryfikacji opinii o produktach na jego stronie, a za zaniechanie w tym zakresie będą groziły sankcje. Problem dla sklepów internetowych może stanowić również obowiązek informowania o indywidualnym dostosowaniu ceny do konsumenta na podstawie zebranych danych na temat jego preferencji i zachowań konsumenckich, jeśli takie działania mają miejsce. Szczególnie w przypadku organizacji złożonych akcji promocyjnych i dynamicznego ustalania cen w przypadku obniżek kierowanych do wybranych grup klientów. Przepisy nie określają, jak należy postępować w takich sytuacjach. Za niedostosowanie się do nowych wymogów prawa grożą wysokie kary. Może to być nawet 2 miliony złotych dla osoby zarządzającej sklepem, czy 10% obrotu z poprzedniego roku.
Za kontrolę oraz nakładanie kar będzie odpowiadać Inspekcja Handlowa. Dodatkowo, jeżeli przedsiębiorcy będą stosować fikcyjne obniżki, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów może uznać taką praktykę za naruszającą zbiorowe interesy konsumentów. Zmiany w przepisach dotyczą zarówno nowych sklepów, jak i tych już funkcjonujących. Do 28 maja 2022 roku każdy sklep internetowy powinien był dostosować swoją dokumentację oraz regulaminy do nowych przepisów, a także wdrożyć nowe procedury funkcjonowania w zakresie obsługi klientów. Jeśli więc prowadzisz sklep internetowy i jeszcze tego nie zrobiłeś, jest na to najwyższy czas. Dziękujemy za uwagę.